Radoskór nie żyje. Był legendą polskiego hip-hopu. Radoskór nie żyje. Był członkiem kultowego Wzgórza Ya-Pa trzy. Znany między innymi z Wzgórza Ya-Pa trzy i V E T O. Radoskór nie żyje. Przyczyna śmierci kultowego rapera nie jest znana. Kochani, właśnie dotarła do mnie bardzo smutna wiadomość, że nie żyje Radoskór, członek grupy W Y P trzy i V E T O. Ojciec. Zdążył dzielić się na mojej nadchodzącej płycie sytuacja społeczno-polityczna i na tym koniec naszej wspólnej współpracy, napisał w mediach społecznościowych raper Cypis. Śmierć legendy polskiego hip-hopu potwierdził również Liroy. Radoskór, a właściwie Radosław Kobus, to polski raper, który zasłynął przede wszystkim z działalności w składach Wzgórze Ya-Pa trzy i V E T O. Skład W Y P trzy powstał w pierwszej połowie lat dziewięćdziesiątych. Z inicjatywy Radoskóra, Wojtasa i Faziego potem zastąpił go Ziajka. Grupa zadebiutowała płytą Wzgórze Ya-Pa trzy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, którą wydał S P Records Scratch D J Felix. Skład nagrał jeszcze dwa albumy, Centrum i trzy, jednak na nich Radoskór pojawił się już tylko gościnnie, gdyż po debiucie zdecydował się odejść z grupy. W trakcie trasy koncertowej zastąpił go Borixon. Następnie działał w zespole Puzzle i założył projekt V E T O. Wraz z P S F M, w którym nagrał trzy płyty. W dwa tysiące czwartym roku grupa przestała istnieć. Wznowiła działalność dziewięć lat później, czego efektem była płyta Weto Reanimacja. Raper nie nigdy nie dokończył również solowego projektu, nad którym pracował na początku dwudziestego pierwszego wieku. Dla mnie jeden koleś okazał się tam absolutnie zjawiskowy, to był Radoskór. Do dzisiaj uważam go za jeden z najwspanialszych głosów, zachrypnięty, dykcja nie do końca dobra, za to styl bardzo charakterystyczny, zachwalał w rozmowie cne rapera Kazik Staszewski. Radoskór pojawił się na kultowych numerach dla polskiej sceny rapowej. Możemy go usłyszeć między innymi w utworach Wspólna Scena, projekt składający się z najpopularniejszych polskich raperów tamtych czasów, Język Polski, Wzgórze Ya-Pa trzy, gdzie pojawił się obok między innymi Kalibra czterdzieści cztery i Jonasza oraz Drin za Drinem, Tedego. Raper zagrał też w filmie Poniedziałek, obok Bolca. Na potrzeby produkcji nagrał numer Poniedziałek mnie nie lubi. Gdy Zajka, Wojtas, Borixon, Dab, Joka, Magik, Jajonasz i Radoskór łączyli techniczne popisy z pewnością siebie godną tytułu mistrzów ceremonii, nie było czego zbierać. No, chyba że szczęki z podłogi, bo do dziś wiele osób na wspomnienie o języku polskim nie może ich na nowo dopasować, pisał o języku polskim Andrzej Cała w antologii polskiego rapu. W dwa tysiące dwudziestym roku Radoskór nagrał swoją zwrotkę w ramach Hash Hot szesnaście Challenge dwa.